Dobra.
Kolenda, Schenk, no i Nizioł.
Nie znam.
Ale zobacz.
Marcin Gortat. Bogucki, Bogucki, Bogucki.
Olek Balcerowski, Adrian Bogucki, Kuba Schenk.
Wyga ten, no.
Wyka, jest.
Wyka. No.
Wykson.
Jest jeden wsad z miejsca. Siema YouTube, Grabo z tej strony. Znajdujemy się w Warszawie na hali Osir Bemowo. Bywałem tutaj już nieraz. Mecz Legia Warszawa kontra Arka Gdynia. Jestem dużym kibicem Arki Gdynia, nie wiem czemu, po prostu lubię, w ogóle lubię Trójmiasto, więc może dlatego. No i co, dzisiaj zapowiada się gruby mecz. Tak, tydzień temu byliśmy we Włocławku, spodobał wam się ten materiał, więc jesteśmy tydzień później w Warszawie. I zaczynamy!
Jestem też ja. Słuchajcie, w zeszłym sezonie, jeżeli chodzi o starcie tych drużyn na wyjeździe, czyli w Gdyni, chyba nie pomieszałam, była tam drobna różnica punktów, natomiast późniejsze drugie spotkanie w ubiegłym sezonie było dopiero tutaj i wtedy gospodarze no pewnie wygrali z Gdynią. Wiadomo, że są troszkę nawet bardzo inne składy, więc jestem bardzo ciekawa, jak ten mecz się potoczy, bo wiecie, miejsca w tabeli to jedno, ale rzeczywistość to druga sprawa, więc myślę, że dzisiaj może być ciekawie i też młodzież z Gdyni, która przyjechała, będzie chciała się pokazać od jak najlepszej strony.
Dlatego lubię Arkę, bo o, jest Andrzej. Andrzeja lubię bardzo. I jest Adrian. Gdzie jest Adrian wchodzi, moi drodzy. Adrian wchodzi. Jest Adrian Bogucki, mistrz świata 3x3 U21 z zeszłego roku. Tego pana też lubię. No, dlatego Air Jordan jedyneczki, Air Jordan jedyneczki, tutaj żółte, tutaj czerwono-białe. No i zaczynamy.
Na pewno będziemy Was pytać o wynik meczu, Was, kibiców tutaj w Warszawie, ale nie tylko. Przygotowaliśmy dzisiaj też takie inne pytanie o polskich koszykarzy występujących w polskiej lidze bądź reprezentacji Polski. I jestem bardzo ciekawa, jak nam pójdzie. I czy na następnym meczu będziemy zwiększać poziom trudności, czy jednak nie. Jak ktoś lubi koszykówkę, to my bardzo lubimy go wynagrodzić i bierze udział w naszym materiale, więc jeżeli ktoś zgadnie, Piotrek wymyślił ilu, 4 koszykarzy poprawnie, to mamy przygotowane upominki. Panowie, ja mam tutaj zdjęcia po kolei koszykarzy i jak wiecie, to mówicie, jak się nazywa, dobra?
Aha.
Trzymajcie mikrofon.
Kolenda? Nie.
Dobra, dobra.
Tak. Nie mam, nie wiem, nie wiem.
Dobra, to jedziemy dalej.
Gra tutaj nawet, gra tutaj.
Pluta.
Dobrze.
Garbacz. Garbacz.
Mamy to, dobra.
O nie,
Tutaj gra, popatrz. Popatrz na boisko, popatrz na tablicę.
Bogucki.
Mamy to! Dobra, są cztery prawidłowe odpowiedzi. Dla ciebie zaraz będzie nagroda. Który z chłopaków jeszcze próbuje?
Balcerowski.
Dobra.
Nie.
Nie? Gramy dalej.
Też nie.
Dobra.
Ponitka.
Okej.
Nie wiem.
Dalej? Nie? To panowie mają dwie czy trzy prawidłowe? Chyba dwie. To dla was będzie nagroda pocieszenia. Gdzie są nagrody, Piotrze? To dla pana. I wlepki dla was. Coś to możesz Piotrka prosić o pomoc, albo mnie.
Ja bardziej jestem piłkarzem, to nie wiem.
A co dzisiaj sprawiło, że przyszedłeś na koszykówkę?
Z rodziną.
Z rodziną. W takim razie wydaje mi się, że jak przyszedłeś do nas zobaczyć koszykówkę, to jest twój pierwszy mecz?
Tak.
I robiłeś fotkę z Piotrkiem, to skąd znasz Piotrka?
Z TikToka.
A, z TikToka, dobra, to damy ci nagrodę za to, że przyszedłeś zobaczyć coś nowego, dobra? Super! I jak myślisz, kto dzisiaj wygra mecz?
Legia.
Iloma punktami, jakbyś mógł strzelać?
80 do 75.
Dobra, dzięki wielkie, piątka. Czy panowie się interesują koszykówką?
No chyba tak.
Mecz.
Właśnie wygraliśmy mecz, mega! To gratulacje.
100 punktami.
To był jakiś walkover?
Nie, no po prostu oni słabi byli. No co? Odpuścili po pierwszej kwarcie.
A, okej. Słuchajcie, sprawdzamy wiedzę o koszykówce. Będę wam pokazywała zdjęcia. Najpierw tobie. Jak zgadniesz trzy nazwiska, to dostajesz od Grabo upominek, dobra?
Dobra, dobra.
Jak coś, to mów dalej. To jedziemy dalej, jak nie wiesz.
Nizioł.
Mamy to.
Michalak.
No, dobrze, tu masz telefon do przyjaciela był.
Zyskowski.
Zyskowski.
Dobra.
Nie widzę. Widuszko?
Nie, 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 ale podobny do Łukasza. Dobra, dalej.
Oto Matczak.
Dobra, kolega tu, już masz trzy.
Łączyński.
Dobra, dziękujemy. Pan dostaje nagrodę. Teraz jedziesz.
No to wiesz, no.
Nie znam.
Dobra, Ponitka. Jedziemy dalej.
Ale ja NBA.
To jest ten, już. Jezu, jak to było? Sokołowski.
Jest.
Sokołowski. Tego nie znam. No i Balcerowski.
Dobra, mamy to. Próbujesz?
Dawaj, Julian.
O, to ja wiem, ja wiem.
Nie znam.
Ale zobacz.
Marcin Gortat.
Zobacz.
Marcin Gortat.
O, tutaj jest!
Bogucki, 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 Bogucki.
Łatwiej się nie dało, dobra.
Garbacz.
Garbacz, Garbacz.
Dobry jesteś.
Dwa mam, dwa. Pluta, Pluta, Pluta. Trzymam.
Ja?
No.
Ale jak?
Kolenda. Schenk. No i Nizioł.
Kolega tutaj wszystkich zgadł.
Kiedyś.
Panowie, skąd znacie Grabo? Bo go rozpoznaliście.
Z konkursów wsadów różnych bardzo.
I z TikToka.
Zrobimy następnym razem takie pytanie, skąd znasz Grabo? TikTok wsady, zobaczymy, co wyjdzie. A dzisiaj na meczu jesteście kibice, czy...
Jako kibice Legii.
Kibice Legii, dobra. Jaki dzisiaj wynik obstawiacie?
Na pewno 80 do 60 dla Legii.
To tak samo, coś około tego.
Dobra, wasz ulubiony koszykarz, który aktualnie jest w składzie Legii Warszawa?
Wyga ten, no.
Wyka, jest.
Wyka.
No.
Wykson.
Jest jeden Filip Maciejewski.
Dobra, to będziemy się panom przyglądać, dzięki wielkie.
Dobra chłopaki, to szybkie pytanie. Komu dzisiaj kibicujecie?
Legii. Legii Warszawa, oczywiście.
Dobra, no to jak kibicujecie Legii, to sądzicie, iloma punktami wygrają dzisiaj?
20? Coś tak czuję. 15 tak.
To ja mam taki mały quizik. Czy zgadniesz minimum 4 koszykarzy na tych zdjęciach i wtedy mam dla ciebie gifta od Grabo, dobra?
Dobra, niestety tego nie znam.
To mów dalej, jak nie wiesz.
Dalej.
Dobra.
Michalak. Sokół. Nie znam. Kacyniuk? Nie, nie, nie znam. Ponitka. A, to jest Sokół.
No.
Nie znam. Olek. Nie znam. Dalej.
A, bo tutaj dzisiaj gra.
No ja wiem.
Spójrz na tablicę, ma numer 32.
Bogucki.
Dobra, ale ten Bogucki dzisiaj miesza.
Marcin Gortat.
Tutaj nie kojarzę.
Nie, ale już...
Uciekło mi z głowy, ale kojarzę.
Tata też grał, nie?
Tak. Pluta.
Dobra, mamy to. Jeszcze cię zapytam o dzisiejszy mecz. Jaki wynik obstawiasz?
Obstawiam, że Legia wygra niewielką różnicą, tak 10 punktów obstawiam.
Dobra, super, dzięki. Podejmiecie się wyzwania, czy znacie minimum 3 koszykarzy, których mam na zdjęciach?
No myślę, że damy radę.
Próbujemy, dobra.
To jest... Pluta teraz mi przypominał, ale... Pluta? No tak. Kolenda? Kolenda. Dobra, tego nie powiem. Nie powiem.
To jest ten. W PKM-ie gra, przeszedł z Legii, to jest...
Nie pamiętam jakoś.
Dobra.
Dziewa. Nie wiem co gadam, Boże. Sokołowski.
To jest Sokołowski?
Nie. Nie, to tak, to jest Sokołowski.
To jest Sokołowski.
A, mamy to, dobra. Zyskowski. Junior, tak, dobra. Jaki wynik dzisiaj obstawiacie?
O, wynik na pewno dla Legii. 15. No
No tak z dychę z 15 dla Legii będzie okej.
Dzień dobry, jest z nami pan Łukasz Koszarek.
Dzień dobry.
Łukasz, robimy dzisiaj taki test dla kibiców. Czy znają naszych koszykarzy grających w reprezentacji na boisku? Oddaję ci mikrofon i pokażesz nam, jak to się robi. Proszę.
Dobrze, więc tak. Michał Sokołowski, Igor Milicić Junior, Olek Balcerowski, Adrian Bogucki, Kuba Garbacz, Andrzej Pluta Junior, Łukasz Kolenda, Kuba Schenk, Jakub Nizioł, Michał Michalak, Jarek Zyskowski, Filip Matczak, Kamil Łączyński i Mateusz Ponitka.
Pięknie. Dziękujemy bardzo.
Bardzo trudny test.
Witamy ponownie po kilku tygodniach, miesiącach. Spotykamy się tym razem na meczu.
Coraz młodsi dzięki koszykówce.
Tak, coraz piękniejsi, coraz szczęśliwsi, tak? Czy w tym sezonie już oglądałeś mecze Orlen Ligi? Jak to wygląda? Interesujesz się też tymi polskimi rozgrywkami? Bo często słyszymy, bo dzisiaj pytaliśmy najmłodszych tutaj kibiców, czy rozpoznają polskich koszykarzy ze zdjęcia. No i tak jakbyśmy pokazali zdjęcia NBA, a te nasze, to często jest jednak ta różnica. I ja pytam o ulubionego koszykarza i często się dzieciaki pytają, czy może być z NBA.
To prawda.
A czy ty, jak ty oceniasz tą naszą polską Orlen Basket Ligę? Bo Sam Piotrek przyznaje, że te mecze bardzo często są naprawdę ciekawe.
Tak, no to jest, że tak powiem, najbliższa ciału koszula, tak? Od tego się zaczęło kiedyś tam dawno, dawno w latach 70. i tak jest. Byłem na wszystkich meczach, nawet na jednym meczu Legii byłem w europejskich pucharach, ale rywala fińskiego mieli bardzo słabego, więc co mi się rzadko zdarza, nie dotrwałem do końca meczu, ale chodzę też na dziki, jak jestem w innych miastach, też staram się chodzić jak najbardziej. No, dzisiaj mamy specyficzny mecz, bo to jest jakby mecz drużyny Globetrotters, Warsaw Globetrotters kontra zespół składający się z wyłącznie polskich graczy i talenty to za mało.
No właśnie, to dzisiejsze spotkanie póki co Legia wygrywa iloma punktami? 48-27, więc wydaje się, że to już jest dużo jak po dwóch kwartach. Jak ci się wydaje, ta trzecia, czwarta kwarta uda się trenerowi Gdyni jednak chłopaków poderwać?
To znaczy Legia dzisiaj przede wszystkim super skuteczność, dobrze dzielą się piłką w odróżnieniu od poprzednich spotkań, bo Legia w ogóle uczy się, takie mam wrażenie, ma takich nowych graczy obwodowych, którzy no, dopiero jakby dostosowują się też do wymagań trenera Kamińskiego. Natomiast no, dzisiaj przede wszystkim swoim atakiem właśnie takim zespołowym, który daje im wysoką skuteczność, rozbijają obronę tej no, wyłącznie polskiej drużyny z Gdyni. Natomiast oni grają, goście grają fajne akcje, natomiast nie realizują tych akcji. No i tak jak wspomniałem, to jest zespół naprawdę fajnych chłopaków, no ale trochę nie do tej ligi. Gdyby im dać wsparcie dwóch, trzech zawodników, obcokrajowców, wtedy by to fajnie funkcjonowało, ale Jędrek Pluta robi swoje.
Tak, walczy, widać go. Ale też patrzyłam przed naszą rozmową troszkę w statystyki, to widać też, że ta ilość rzutów oddanych obu drużyn jest podobna, natomiast te trójki w ogóle jest bardzo duża różnica, bo jednak w Gdyni te rzuty za trzy no bardzo często są niecelne.
No właśnie, oni sobie wypracowują pozycję i to było widać w pierwszej kwarcie. Fajnie to funkcjonowało, no ale potem troszkę twardsza obrona. Legia ma dzisiaj inną rotację, takie mam wrażenie, bo też i Marcel Ponitka nie wyszedł w pierwszej piątce, tylko od razu Wojtek Kamiński chciał tą swoją przewagę amerykańską. Od razu trzech Amerykanów w piątce. No i nie ma co mówić, Legia ma też mocniejszą ławkę. Dzisiaj jeszcze goście są bez tego swojego jedynego zagranicznego zawodnika, no i to nam zrobiło różnicę błyskawiczną w parę minut drugiej kwarty.
A jeżeli byśmy mogli ciebie zapytać, bo jeszcze jest bardzo wcześnie, ale w tym sezonie, bo teraz sporo kibiców już na przykład przekreśla, nie wiem, się Śląsk, Wrocław, że już nie. To jest według mnie za wcześnie, bo jeszcze bardzo dużo się może wydarzyć. Właśnie jak ty oceniasz ten start sezonu Polskiej Ligi?
W polskiej ekstraklasie, czy to OBL, czy PLK, trzeba być cierpliwym kibicem, dlatego że te drużyny i tak w wielkim stopniu się zmienią kadrowo. No Śląsk jest najlepszym przykładem. Oni na razie nie mają w ogóle jakby zespołu, który jeszcze musi godzić Europę, prawda, z polską ligą.
No ale na pewno pojawią się i nowi zawodnicy. No, Legia ostatnimi laty super się wstrzeliwała w transfery w trakcie rozgrywek, co im dawało nawet miejsca medalowe, prawda? Także w polskiej lidze nie zamykajmy się na te drużyny, które w tej chwili mają takie, a nie inne składy, bo te drużyny mogą się bardzo zmienić i to dotyczy, myślę, może nawet także i drużyny z Gdyni, bo Legia na razie ma pakę, ale mogą się wzmocnić, bo limitu obcokrajowców nie wyczerpali.
Czyli co, zapraszamy do kibicowania, oglądania również tej polskiej koszykówki.
Jak najbardziej, koniecznie. Bez tego nie da się oglądać NBA i innych lig.
I co, zakładamy, że dzisiaj jakim wynikiem się skończy spotkanie?
No koszykówka to nie piłka nożna, zawsze lepszy zespół wygra i tutaj będzie gościom bardzo trudno niwelować straty. I ta duża szansa będzie wtedy, kiedy rzeczywiście Legia troszkę osiądzie na laurach, ale myślę, że Legia niezadowolona ze swojego ujemnego bilansu po pierwszych 5 meczach nie zmarnuje okazji, żeby ten bilans poprawić.
Dobra, dzięki śliczne.
Rzut wolny jednorącz.
Nie, nie. Rzut za 3.
Okej.
Na pierwszy?
Życiówka. Wsad z miejsca.
Aj.
O, to łatwizna.
To będzie wsad podbiciem.
Okej.
Najpierw piłkę o deskę i później do
Okej.
Okej?
Dobry, dobry, jesteśmy już po meczu. Andrzej Pluta tutaj naprawdę dawał radę. Legia wygrała 20 punktami. Jest obniżony kosz, robiłem wsady. Taki wynik, taki skrót tego vloga.
No, wynik tak naprawdę nie jest niespodzianką, chociaż było przez chwilę bardzo blisko, bo Gdynia miała takie momenty gry, gdzie było te 10 punktów i bardzo dużo rzutów z gry za 3 było niecelnych. Więc wydaje mi się, że oczywiście łatwo to powiedzieć z perspektywy wygodnego fotela, ale jakby to były na przykład akcje za 2 spod kosza, pewne punkty, no to może by Legia w ogóle byłaby bardziej zaskoczona tym, co ich zastało na boisku, bo wiecie, też na pewno Legia podeszła do tego meczu tak, że okej, przyjeżdżają młode chłopaki, sam polski skład, co było ewenementem, słuchajcie, że dzisiaj Gdynia grała takim składem, że było 100% polskich koszykarzy i to jeszcze tak naprawdę młodych. Oczywiście jest pan Hrycaniuk, który tam jest seniorem tej drużyny, natomiast no, bardzo dużo czasu na boisku spędzili młodzi gracze, co też jest fajne i ma swój urok, słuchajcie, żeby właśnie nawet jak u was gdzieś w mieście będzie grała ta Gdynia, to pójść i zobaczyć ich na żywo, bo później widzicie ten rozwój tego zawodnika. Na przykład tutaj, nie wiem, ja bym zauważyła na pewno Andrzeja Plutę, też fajne, że kibice z Warszawy też chcieli właśnie z nim fotkę, autograf, więc to też jest mega miłe.
Tak. No.
I słuchajcie, fajnie mieć zdjęcie z Andrzejem teraz i fajnie będzie mieć z Andrzejem zdjęcie za 10 lat, jak już pewnie trzymamy kciuki, będzie dalej grał w reprezentacji i osiągnął sukcesy.
Ja teraz jestem fanem nowym Andrzeja Pluty. Naprawdę mocno kibicuję, bo jak tak dłużej się zaczyna oglądać, to naprawdę, kurde, fajnie się to ogląda. Naprawdę mega fajnie się ogląda. Jestem fanem.
A propos bycia fanem, dla naszych fanów dzisiaj piłka meczowa jest do zgarnięcia i co trzeba zrobić?
O właśnie.
Moi drodzy, napiszcie proszę w komentarzu, jakbyście mogli wybrać pierwszą piątkę na mecz, kto by to był, jacy polscy koszykarze, żeby wygrać mecz z każdą drużyną, nie wiem, cokolwiek, ale takie wasze dream team z polskich koszykarzy.
O, no.
Oczywiście teraz ważna kwestia, z tych, którzy aktualnie mają, jakby są sportowcami, grają, nie zakończyli kariery. Umówmy się, że z tych koszykarzy, którzy teraz grają, mogą to być panowie, którzy grają za granicą, a są Polakami i również ci oczywiście z polskich lig. Mogą to być również wasi znajomi, bo jeżeli fajnie to rozpiszecie, to może nagrodzimy taki komentarz, jak wiecie, że jak macie ziomka, który rzuca za 3, macie ziomka dobrego w obronie.
O, to ja. <laughs>
Grabo nie bierzcie na trójki, bo <laughs> kiepsko idzie.
Ja będę piątym zawodnikiem.
Ale nie, tak streszczając, napiszcie po prostu waszą taką wymarzoną piątkę koszykarzy Polaków, którzy aktualnie grają.
Cool, mam nadzieję, że podoba wam się materiał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, suba i do następnego. Dziękuję za wyświetlenia, już mi się język plącze od wsadów, ponieważ się zmęczyłem. Subskrybujcie, dziękuję za wszystko, pozdrawiam, Grabo i...
Basia, i możecie też nam napisać, gdzie mamy jechać dalej na te mecze, bo ja cały czas szukamy. Piszcie może teraz tym razem, jaki konkretnie mecz byście nam polecili, żebyśmy przyjechali.
O, dokładnie.
Spójrzcie w kalendarz, w terminarz i może akurat się uda, że się spotkamy. Także oglądajcie ten materiał, bo jak przestaniecie oglądać, to przestaniemy jeździć.
Exactly. Do następnego. Elo.